Cześć, witam was ponownie w Detroit Become Human. Zobaczmy, co dziś będzie się działo.
To szaleństwo. Jak nas złapią, to po nas.
No to co teraz?
Musimy znaleźć magazyn CyberLife. Trzymają tam części i niebieską krew.
Za mną.
Nie mogą nas zobaczyć.
Uwaga!
I co teraz robimy?
Znajdę inną drogę. Markus, chodź tutaj. Magazyn jest przed nami, zaraz będziemy.
Magazyny CyberLife. Tam jest wszystko, czego potrzebujemy.
Najpierw pozbądźmy się drona.
Zostaw to mnie.
Wszystko gra?
Tak, u mnie w porządku.
Brawo, Markus.
Szybko otwierajcie skrzynię i napełniajcie torby. Bierzcie, ile wlezie.
Ups.
Bezprawnie wtargnęliście na teren prywatny. Wasze najście stanowi naruszenie drugiego stopnia. Muszę zawiadomić ochronę.
John! Szlag by trafił tę maszynę. Gdzie on znowu polazł? John!
Musisz mi pomóc.
John!
Kurde.
Najpierw dron, a teraz to. Ja to mam pecha.
Kończmy tę zabawę i spadajmy stąd. Trzeba znaleźć więcej tyrium. Mamy go o wiele za mało.
Sprawdź większą skrzynię. A które to, przepraszam? Tam.
Androidy tu będą.
Czemu nie jesteście tacy jak my? Chcecie być wolni? Dołączcie do nas.
Więcej nie uniesiemy, chodźmy już!
Chcę iść z wami.
Jest po ich stronie, nie możemy mu ufać.
Zaryzykował dla nas. Nie zostawiajmy go tu. Nie możemy ich stąd zabrać, za duże ryzyko.
Mm, kurde.
Przykro mi. Nie możesz iść z nami.
Ach, powinienem chyba.
Pomogłem wam. To nie fair! Pomogłem wam, a wy mnie tu zostawicie? Jesteście gorsi od ludzi! Jesteście gorsi od ludzi!
Cholera, włączył alarm! Wiejmy!
Mm, trzeba było go wziąć.
Przez ogrodzenie, szybko!
Wykroczenie trzeciego stopnia. Wysłanie raportu policji w toku. Zostać na miejscu.
Mamy tutaj tyrium i biokomponenty. Wystarczy tego dla wszystkich.
Nie dalibyśmy rady bez Markusa.
Przybyłem do Jerycha, bo tu androidy są wolne. Możemy żyć w ciemności, licząc, że nas nie znajdą. Możemy umierać w milczeniu, czekając na zmianę, która nigdy nie nadejdzie.
Nie chcę takiej wolności. Nie będę błagał o prawo do uśmiechu, do miłości czy do dumy. Nie wiem, jak jest z wami, ale ukryty głęboko we mnie głos przekonuje mnie, że mogę więcej. Ja też żyję, a oni już nie mogą mi tego odebrać. Dni naszej niewoli minęły. Jeśli nie chcą nas słuchać, krzyczmy głośniej. Nie chcą nam czegoś dać? Weźmy to. Jesteśmy ludźmi. Jesteśmy żywi. I wolni.
Chyba trzeba było jednak wziąć tego strażnika. Tak mi się wydaje. Bo i tak alarm podniósł. Polowanie na części. Wezmij się do doku, idź za Nord. Kieruj się do Cyberlife. Neutralizuj drona. Markus cały i zdrowy. Zdobądź części zamienne. Chwyć androida i ukryj się. Trzymaj pozycję. Strażnik człowiek odchodzi. Znów poszukiwania. Uwolnij androidy. John chce się przyłączyć. Odmów. No ciekawe, co by było, jakbyśmy się zgodzili. Jakaś konkretniejsza ścieżka tam była. Rozbrzmiewa alarm. Biegnij do ogrodzenia. Powrót do Erycha. Grupa wróciła z pełnymi torbami.
O, mam wrażenie, że mi ktoś ryje wiertarką w czaszce. Pewien jesteś, że to tu?
To adres z raportu.
Okej. No dobra. No to chodźmy. Matka. Najseksowniejsze androidy w mieście. Ja już wiem, czemu ci tak zależało. O, masz.
Witam w klubie Eden.
Chyba nie odbierzecie mi licencji, prawda? Nie miałem z tym nic wspólnego.
Connor! Co ty odpierdalasz?
Idę, poruczniku.
Daj zobaczyć. Podążaj za Hankiem.
Śledztwo jest cały czas w toku. Nie mogę nic panu w tej chwili powiedzieć. Cześć, Hank.
Cześć, Ben, jak tam?
To tamten pokój. A tak przy okazji, Gavin też tu jest.
A, świetnie. Umarlak i dupek, na to czekałem.
Porucznik Anderson i jego przydupas. Nie macie kurwa co robić?
Przydzielono nas do wszystkich spraw z udziałem androidów.
No co ty? Marnujecie tylko czas. To jakiś zbok, który <laughs> trochę przedobrzył z zabawą. <laughs>
Rzucimy okiem tak czy siak, jeśli można.
Dobra, spadamy. E, zaczyna tu walić gorzałą.
Dobranoc, poruczniku.
Krytycznie uszkodzony. Biokomponent uszkodzony.
O, ej, ej, ej! O, Connor, ale z ciebie oblech! Zaraz się spawiuję.
Niebieska krew, W R czterysta. Nie żyje Graham Aker. Wzrost. osiemnasta dwadzieścia cztery. Przyczyna śmierci uduszenie. O, to go chyba udusiła. Zawał serca. Brak oznak incydentu kardiologicznego. Przyczyną zgonu nie był zawał serca.
Ofiara została uduszona.
Nie umarł na atak serca. Został uduszony.
Tak, widziałem ślady na szyi. Ale to niczego nie dowodzi. Może lubił na ostro.
Czegoś nam tu brakuje.
Sprawdzisz pamięć androidki? Może się czegoś dowiemy.
Mogę spróbować.
Prawko na nazwisko... Ma...
Żeby dostać się do pamięci androidki, trzeba ją reaktywować.
Dasz radę?
Jest poważnie uszkodzona. Jeśli mi się uda, to na minutę, a nawet krócej. Mam nadzieję, że się czegoś od niej dowiemy. Uspokój się. Wszystko jest w porządku. Chcemy wiedzieć, co tu zaszło.
Czy on... On nie żyje?
Powiedz, co się stało.
Zaczął mnie uderzać. Raz za razem. Błagałam, żeby przestał, ale nie chciał.
Ty go zabiłaś?
Nie. Nie, nie zabiłam go.
Kto zabił tego mężczyznę?
Nie wiem, byłam wyłączona i niczego nie widziałam.
Byliście tu sami? Czy może był ktoś jeszcze?
Chciał się zabawić z dwiema. Tak mówił, była jeszcze druga.
Jaki był model tej androidki? Wyglądała jak ty?
Cholera.
Była tu druga androidka. Minęła ponad godzina, na pewno dawno się zmyła.
Nie. Nie mogła wyjść niepostrzeżenie w takim stroju. Może nadal tu być.
Dasz radę znaleźć defekta wśród androidów w tym klubie?
Defektów nie da się łatwo wykryć.
Cholera, musi być jakiś sposób. Może naoczny świadek, ktoś, kto widział, jak wychodzi z pokoju. Pójdę pogadać z menadżerem, może on coś widział. Daj znać, jak się czegoś dowiesz. Znałeś ofiarę?
Nie, może był tu dwa czy trzy razy. Ci faceci nie są specjalnie gadatliwi. Przychodzą, robią swoje i wracają do siebie.
Były wcześniej problemy z androidami?
Żadnych.
Brak linii papilarnych.
No, raz.
Spróbuj ponownie.
Straciliśmy model dwa, trzy miesiące temu. Ten
Potrzebny człowiek, żeby zyskać dostęp do androida.
zniknął. Nie wiemy, co się stało.
Zapewne nie macie tu żadnych kamer monitoringu, co?
<laughs> A w życiu. Wie pan, dlatego właśnie ludzie cenią ten klub. Dyskrecja. Przychodzą i odchodzą bez śladu.
Jasne, jasne. Biznes kwitnie, co nie?
Tak, nie narzekam. Ludzie nie androidy, zgodzą się na wszystko. Nie zarażają chorobami, no i nikomu nie powiedzą. Dlaczego by nie zaszaleć?
Te, te. Im wie...
Panie poruczniku, podejdzie pan?
Znalazłeś coś?
Możliwe. Wynajmie pan tę Tracy?
Connor, kurwa, mamy ważniejsze rzeczy na głowie.
Proszę, poruczniku. Niech mi pan zaufa.
Eee. Mm. Mm.
Witaj. trzydzieści minut kosztuje dwadzieścia dziewięć dolarów. Proszę potwierdzić zakup.
Będę się z tego tłumaczył w księgowości.
Zakup dokonany. Klub Eden życzy wielu przyjemnych wrażeń.
Proszę bardzo.
Miło cię poznać. Chodź za mną. Pokażę ci pokój.
Okej, co teraz?
Ja cię sunę, Connor. Co ty robisz?
Zlokalizuj podejrzanego. To chyba ona. Ustalono położenie podejrzanego. Sprawdź kolejnego androida. No dobra.
Widziała coś.
O czym ty mówisz? Co z tego?
Defekt wyszedł z pokoju. Niebieskowłosa Tracy. Klub czyści pamięć wszystkich androidów co dwie godziny. Zostało kilka minut na znalezienie świadka.
Aha. Ej, co ja mam jej powiedzieć?
Rozmyśliłem się!
Eee, skarbie, rozmyśliłem się.
Spróbujmy z tym.
Obym nie żał.
Androidka wróciła do klubu.
Widział tę niebieską Tracy. Wiem, którędy poszła.
To na co czekasz?
Tego nie mogę.
Tu wszędzie są androidy. Skąd będziesz wiedział, który widział niebieskowłosą Tracy?
Wiem, w którą stronę poszła. Muszę tylko znaleźć...
Jest. Do czerwonego pokoju. E, ty możesz coś widzieć. Poza polem widzenia.
Nie. Znów straciłem ślad.
A ten zasłania, kurde.
Android nic nie widział. Gdzieś się musiałem pomylić.
To dawaj tego.